Ma 200 tysięcy wyświetleń, stary, nie? Więcej niż Mr. Polska, stary, nie? I więcej niż kurwa Malik Montana, co jest kurwa grane, stary. Tańcula przejmuje polską rap grę, tak jak powiedział, tak zrobił. Mamy tak, 3,5 tysiąca dislike'ów, 8 tysięcy łapek w górę. Bez Gosi? Kurde, bez kitu, nie? Mocne komentarze. Ja pierdolę, jedyne za co podziwiam to, że ktoś się nie wstydzi tego wydać. <laughs> Co? Aż tak? All hate! Nie no, kurwa, ale słuchajcie. Mój kolega Tańcula spełnia marzenia, a wy kurwy go hejtujecie? Zaraz zobaczymy, czy to takie złe.
Na stole guacamole.
O nie, no klip w 60 FPS-ach. Kurwa, to jest to, o czym mówiłem, stary. Jezu, nienawidzę klipów w 60 FPS-ach, są za płynne, stary, dla mnie.
Na stole guacamole.
Jesus.
Czas mierzę kamertonem. Dupy tłuste jak.
Dobra, odpalam, kurwa, widzowie, w 720, w 480p, żeby było 30 FPS-ów. Żeby było bardziej cinematic.
Na stole guacamole.
O, no i teraz, kurwa, o wiele lepiej.
Czas mierzę kamertonem. Dupy tłuste jak.
Coś dalej jest trochę płynnie.
Kokosowe.
Moi koledzy z lepszych najlepsi, z lepszych najlepsi. Nosimy dresy, wiemy, kto jest kim, wiemy, kto jest kim. Wszystkiego przesyt, tak lubimy żyć, tak lubimy żyć. Wszystkie imprezy.
Nie no, widzowie, zajebiste. No, powiem świeże. Takie dość świeże. Trochę jak Isamu.
Zamieniamy w dym, zamieniamy w dym.
Nosimy dresy na nadgarstkach korony. Jak interesy, dzwoń na numer firmowy. Trzy Mercedesy, jeden został skradziony. No i chuj, bo był ubezpieczony. Przecież na gapie też potrafię zrobić szelest. Mam fach w łapie, zaraz mordo przyjdzie przelew. Jak się odpalę w piątek, to wracam w niedzielę. Lubię Dom Perignon, bo jest gorzki.
King Bruce Lee Karate Mistrz? Ta, będę brał cię. <laughs>
Wylewam go dziś na nią, jebać troski. Chwytam ją za jej dłoń, w mojej loży są
Moi koledzy z lepszych najlepsi, z lepszych najlepsi. Nosimy dresy, wiemy, kto jest kim, wiemy.
Najlepsza nuta dzisiaj, widzowie.
Arkadiusz proszony jest o zaprzestanie wygłupiania się z kolegami na parkingu, dostarczenie wózków do supermarketu. No kurwo głupia.
Kto jest kim? Wszystkiego przesyt. Tak lubimy żyć, tak lubimy żyć. Wszystkie imprezy zamieniamy w dym.
Nie mam wielu ziomeczków, nie mam wielu ziomalek.
O kurwa, ale... Kurwa, dawno takiego tuna nie słyszałem. Takiego, kurwa, przestarzałego.
Nie mam wielu ziomeczków, nie mam wielu ziomalek, bo albo
Daft Punk.
jesteś blisko, bo cię nie ma wcale. Każdy, z kim grałem, jest jak brat dla mnie teraz. Każdy poeta, raz wiersze, raz melanż. Dobrze, że żyje się raz, bo nie mam siły żyć dwa razy. Marzy mi się taki ruch,
Co to kurwa miksował? Nikt. Nikt. Nikt tego nie miksował. No i się zgadza.
żeby nie iść więcej do pracy. Pierwszy milion trzeba ukraść i wiem o tym doskonale. Moi koledzy to ci, którzy ciągle na przypale.
Moi koledzy z lepszych najlepsi, z lepszych najlepsi.
Jest ten cały dryl.
Nosimy dresy, wiemy, kto jest kim, wiemy, kto jest kim. Wszystkiego przesyt. Tak lubimy żyć, tak lubimy żyć. Wszystkie imprezy zamieniamy.
No nie, no pomimo szacunku do tańculi i spełniania jego marzeń, no, <laughs> no jest to mega słabe, nie? <laughs> Hejter, hejter, nie jestem hejterem.
Miłego wieczoru, Michaś, tobie i widzom.
Nie jestem hejterem, stary, ogarnij się, kurwa.
Pozdrawiam.
To moja subiektywna opinia, tak? Refren inspirowany utworem grupy Jugoton Malczyki. Zobaczmy oryginał w takim razie.